Witam serdecznie. Soczysty kurczak z chrupiącą skórką i mięsem idealnie odchodzącym od kości. Jak widać, bardzo delikatne mięso, soczyste, nieprzesuszone, a od kości odchodzi wręcz idealnie. Wiadomo, że gwiazdą jest czas pieczenia, ale również bardzo ważne jest przyprawienie tego kurczaka, aby nie był bez smaku. Ja dodaję grill, żeby było trochę ostrości, oraz kebab, żeby było troszeczkę orientalnego smaku. Na oleju mieszam to wszystko na taką marynatę, do której umieszczę moje udka z kurczaka. Po taniości, biedronkowe, całkiem dobrze to wygląda, a ja zawsze najpierw wolę jednak opłukać, umyć, a potem już zamarynować. Odpowiedniej ilości miska wystarcza na 8 kawałków. No i ważne, aby każdy z nich dostał swoją porcję przypraw. Wtedy mamy pewność, że smaki i zapachy przejdą przez mięso podczas pieczenia. A jak już mamy komplet, to jeszcze je należy dobrze wymieszać. Jak ktoś ma większą miskę, to oczywiście będzie łatwiej. No ale można sobie poradzić również w ten sposób. Jak już mamy pewność, że mięso jest i z jednej, i z drugiej strony dobrze obtoczone w przyprawach, no to folia i do lodówki na mniej więcej 12 godzin. Ja to na wieczór przeważnie marynuję, żeby następnego dnia móc wyjąć prosto z lodówki kurczaczki i je umieścić w naczyniu żaroodpornym. Ważne jest, aby naczynie miało przykrywkę. Umieszczamy nasze kurczaki skórą do góry, a na spód oczywiście wcześniej było pokazane, że lejemy troszeczkę oleju. Żadnych przypraw nie możemy zmarnować. Przykrywamy i gotowe. Wystarczy teraz piekarnik na 180 stopni ustawić na godzina 40. 40, ponieważ 30 będą się piekły w odpowiedniej temperaturze, a te 10 minut zostawiamy ekstra na rozgrzanie się piekarnika. Jak widać pod przykryciem wszystko pięknie się robi. Mimo nieotwierania pojemnika skórka jest przyrumieniona. Pięknie schodzi, jeżeli ktoś nie lubi skórki, a kurczak od kości samo mięso idealnie odchodzi. Jeżeli zostanie trochę mięsa, nie zjemy całego, to możemy wystudzić i dodać sobie to do sałatki lub na kanapkę lub do innej potrawy. Smacznego!